Zombie Apocalypse.
Witam Was serdecznie w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj szykuję jajka lęgowe do wysyłki dla pewnego pana. Zamówił u mnie dziesięć jajeczek kochinów. Także i żeby on był zadowolony, żeby te jajka w całości dotarły i był zadowolony z wylęgu, muszę je zabezpieczyć. Ale jeszcze Wam prędzej opowiem, w jakiej temperaturze jest najlepiej jajka lęgowe przechowywać, jak z nimi postępować. Temperatura dla jaj-, jajek lęgowych najlepsza jest od dwunastu do piętnastu stopni. To jest taka temperatura, która moim zdaniem przy jajkach lęgowych powinna być. Co jeszcze? Każde jajko powinno być obracane dwa razy dziennie. Ja obracam rano i wieczorem, tak żeby się żółtko do skorupki nie przykleiło. I co jeszcze? Teraz tak samo już mam pudełko przygotowane, już opisane. Góra, dół. Drogi kurierze, uważaj na jajka lęgowe. Mam nadzieję, że to zaskutkuje. Oczywiście jajka będę wysyłać poczteksem w ciągu dwudziestu czterech godzin z ubezpieczeniem. Jest to troszkę drożej, ale nieraz, nie, ani razu mi nie zawiodło to. Jestem pewna, że jak teraz, bo jest wczesna pora, ponura, widzicie Państwo, jeszcze deszcz pada, jest dopiero siódma rano, a pocztę otwierają już od dziewiątej, także ja już przygotowuję. Każde jajko oczywiście będzie owinięte. Tutaj mam jeszcze bomb-, y, taką folię bąbelkową, plus znalazłam, bo tak to daję słomę, ale znalazłam taką gąbkę, opatulę te jajka, żeby nic, y, zniwelować wstrząśnienia tych jajek lęgowych, bo wiadomo, żeby później nie, nie było, że jajko będzie wstrząśnięte i po prostu obumrze zarodek. Dobrze, pokażę Państwu, jak ja przygotowuję jajka. Zawijamy każde jedno jajeczko, żeby podczas transportu się nie stłukło. Tak samo, żeby i właściciel zamówionych jajeczek był też zadowolony. O, dobrze. I tak będziemy postępować z każdym jednym jajkiem. Widzimy się za chwilę. I tak przygotowane jajeczka. Oczywiście zawsze jak niektórzy Państwo zamawiacie u mnie jajka, zawsze dorzucam gratisy. Pan zamówił dziesięć jajek u mnie, ale oczywiście jeszcze dostanie dwa gratisy od Kochinów. Pozwolę sobie jeszcze zapakować. I życzę temu panu jak najlepszych lęgów. Owijam tak każde jedno jajko, żeby zniwelować jakieś obicia, tak żeby i pan, i przy, przy okazji dla mojego czystego sumienia i spokoju, żebyśmy obydwie strony były zadowolone. I jeszcze panu dorzucę, jest to jedno jajeczko od sileczki, gołoszyjki, zakupionej od pani Julii, akurat mi zaczęła mi się nieść. Ciekawa jestem, co wyjdzie. Bardzo bym też chciała, a czy jest, i bardzo się cieszę, jak z tych jajeczek zamówionych ode mnie zawsze Państwo wysyłacie mi, czy na maila, czy na es em es a, czy na Messengera, zdjęcia kurczaczków, jakie się wykluły. Bardzo się z tego powodu wtedy cieszę i jest mi tak o wiele milej. Dobrze, tak zapakowane jajka widzicie Państwo, już są, mam nadzieję, że to wystarczy. Teraz zamykamy. Ja to nawet nie będę tak do końca zamykać, bo jest to, nie chcę się nawet domknąć, bo grubo jest papieru toaletowego dane. Wezmę taśmą teraz papierową, żeby te jajka nie latały. Pamiętajcie Państwo, żeby stabilnie były.
Dam taśmą papierową. Mam nadzieję, że co niektórym Państwa przyda się ten odcinek, bo nie jest to miłe, jak ta osoba, co zamawia jajeczka, dostaje albo zbite, albo wstrząśnięte, bo też jest tak. Trzeba po prostu z naszej strony naprawdę zabezpieczyć te jajeczka. Bo wiem sama po sobie, jak też zamawiałam jajka lęgowe, no nie chciałabym dostać jakiejś niespodzianki niefajnej. Tak, jeszcze tutaj z tej strony damy. O, tutaj myślę, że już wystarczy. O tak, i to jest, oczywiście to jest jeszcze zabezpieczeniem nie wszystko. Oczywiście tutaj dwa jajka jeszcze gratis, plus jajko niespodzianka. Tak samo też pakujemy. Niech się pan ucieszy. Tutaj. O tak. Także jajka do lęgów przechowywane są zawsze, pamiętajcie Państwo, temperatura dwanaście do piętnastu stopni. To jest ta najbardziej odpowiednia temperatura. O tak. Jak już mamy jajka zabezpieczone, pudełko oczywiście opisane, można wydrukować ostrożnie, czy tak jak, tak żeby było naprawdę zaznaczone, że trzeba się z tym delikatnie obchodzić i mam nadzieję, że Pocztek nie zaś i nie zawiedzie. Na dno, widzicie Państwo, tak to daje słomę. Można dać trociny też. Ja mam taką gąbkę, widzicie, no coś tam, jakiś skrawek został z czegoś tam zamawianego. Mówię, no nie będę wyrzucać, może mi się przydać. I wiecie, że, że już dosyć kawał tego zużyłam, bo na, naprawdę mi się przyda. Dam to je tutaj na dno, widzicie Państwo.
Mam tu takie jeszcze poduszki powietrzne, jak to się mówi. To dam to po bokach. Wkładamy tak zabezpieczone jajka, ale jeszcze najpierw, o widzicie Państwo, bym zapomniała, dam jeszcze folię bąbelkową. I tak będzie jeszcze zabezpieczone. Już tu ją rozłożę. O tak. Troszkę jest pracy przy tym. No ale jak się podjęliśmy wysyłania jaj lęgowych, no niestety trzeba troszkę się do tego przyłożyć. O tak. Damy jeszcze taśmą papierową. I jeszcze z drugimi jajeczkami też tak postąpimy. A Państwo, czy wysyłaliście już jaja lęgowe? Napiszcie mi w komentarzach, czy już kiedyś wysyłaliście. U mnie to już jest dziesiąty raz, także już troszkę mam, jak to się mówi, doświadczenia w tym. I ani razu jeszcze żaden nowy właściciel jajeczek był, nie był zadowolony. Jak zawsze fajne zdjęcia mi wysyłali wyklutych małych pociech, czego i ja się bardzo cieszę, bo wtedy jest mi bardzo miło. O, widzicie Państwo, tak zapakowane jajka. Tak samo mam tutaj tą gąbkę. Dajemy do środka.
Na tą gąbkę czarną. Nawet można tak na spód tak bardziej dać. Tu po bokach przyjdzie jeszcze, zniweluję, bo po prostu mi to zostało i także zużyję. Co z tym powietrzem. I tutaj drugi, o tak. I tu też ta poduszka. O tak troszkę, żeby tylko damy ją tak. Może to bym zrobiła troszkę tak na bok, bo przez tą folię bąbelkową zrobiło się szersze. Dobrze, tutaj na górę jeszcze damy folię. No i teraz pozostaje tylko zakleić taśmą, zaadresować i jechać na pocztę. Ale jeszcze przed końcem chciałabym pokazać, jakie będą kurczaczki z jajek. To są akurat od Kochinów, jak żeście Państwo widzieli przed potem. Tu jest kurczaczek Kochina. Mamusia tam piszczy. Ma półtora tygodnia. Widzicie Państwo, jakie fajne kolory będzie miało. I jeszcze będzie dwutygodniowy, no prawie dwa i pół tygodniowa, bo tydzień czasu różnicy jest. Zobaczcie Państwo.
O. Jaka różnica, widzicie Państwo, tydzień czasu, a jak rosną. Jakiego ubarwienia skrzydełka końcówki, a jakie nóżki, skoki, widzicie Państwo, jakie już zaczynają być duże. Dobrze, i tym akcentem będę się z Państwem żegnać i zapraszam na kolejny odcinek.